Bum, cześć, siemanko, z tej strony Patryk i witam was w kolejnym odcinku tego typu, a właściwie w pierwszym odcinku tego typu na moim kanale. Wielu z was chciało, żebym nagrał tę grę, bo widzieliście ją u mnie niejednokrotnie na live'ach, jednakże finalnie w nią nie graliście tylko dlatego, że ja już byłem na bardzo zaawansowanym etapie i ta gra wydawała wam się bardzo, bardzo skomplikowana. Pewne jest jedno, jeżeli myślicie, że umiecie wszystko fajnie planować, ta gra wam udowodni, że tak nie jest. I nauczy was planować od nowa. Jak możecie zauważyć, ja gram na wersji eksperymentalnej, co oznacza, że ta wersja jest pobagowana. Tu na samym początku wchodzą wszystkie najnowsze rzeczy, jakie ma, jakie mają wejść do oficjalnej wersji gry. Tutaj wchodzą wszystkie pobagowane rzeczy, tu jest pełno błędów, tu różne rzeczy latają, różne rzeczy się glitchują, wszystko co się źle dzieje, dzieje się najczęściej tu. W wersji finalnej już tego nie ma, bo jak kupujecie tą grę, to dostajecie automatycznie dostęp do wersji eksperymentalnej, jak i tej pełnej. Także ze mną nauczycie się w tą grę grać od samego początku. Zacznijmy klikając nowa gra i tutaj jak widzicie mamy cztery biomy startowe powiedzmy. Wszystko to znajdziecie, wszystko, każdy z tych światów znajdziecie na mapie, a raczej każdy z tych biomów znajdziecie na mapie, bo cała mapa to jest jeden wielki otwarty świat. Jak widzicie, tu jest dla zaawansowanych, ja bym wam radził zacząć tutaj od początkujących, z tego względu, że po prostu tutaj macie tak naprawdę pod ryjem materiały i możecie wszystko fajnie rozbudować, także co? Nie będę zaczynał od pominięcia wstępu, ponieważ wielu z was tego nie widziało, nazwę sobie to O D C po prostu. Dobra, rozpocznij grę. No i zaczynamy, to jest nasz wstęp. Jesteśmy w jakiejś kapsule, prawdopodobnie na stacji kosmicznej i będziemy...
Attention Pioneer. The following instructional video is a summary of your impending duties as an exoplanetary pioneer for Fixit
Nie włączyłem napisów? Przepraszam. Dobra, obejrzymy sobie po prostu to bez, <laughs> bez na razie napisów. Ogólnie chodzi o to, że musicie szukać e, materiałów, żeby przetrwać i rozwijać się dalej, jeżeli chodzi, rozbudowywać swoją fabrykę i tak dalej.
Chart the planet and gather resources to provide desired results and improve your infrastructure. Make sure to report any unusual discoveries to R and D for analysis. Expand your factories, outposts, and pipelines through automation and augmentation.
I właśnie stworzyć swoją własną fabrykę.
That's it. Get to work and be effective.
Tak, dlatego mamy się brać do roboty.
Warning, planetfall imminent. Please remain seated during full procedure. Atmospheric entry in five, four, three, two, one.
Wejście w atmosferę.
Planetfall procedure initialized.
No i lecimy sobie w atmosferę. Ej, ale kiedyś to nie było tak dopracowane. Kiedyś po prostu się zaczynało już w rozbitym statku, nie? Da- dawno tego nie oglądałem. A jak już widzicie, pomału tam zaczyna być widoczna nasza planeta, na której będziemy... A nie, to jeszcze chmury, nieważne. <laughs> O! Jest już planeta. Nasz statecek ląduje. Widać te zatrute kwiatki już tam.
Remember, efficiency first. Godspeed.
Dobra. To jest nasz skaner, który tak naprawdę jest wszystkim, czego potrzebujemy. Cała reszta jest nam niepotrzebna. Już mogę? Ej, kurde, fajnie wygląda ta budka.
Welcome to Planet Massage two A B B, your designated sector in the binary star system of Akuta.
O, widzicie, macie polskie napisy, jest wszystko widoczne.
I am Ada, also known as Artificial Directory and Assistant, tasked to support pioneers, such as you, in their mission.
Jak widzicie, tutaj atmosfera jest nieco inna, trochę wyższa. Ej, w ogóle gdzie ja jestem? W którym miejscu na planecie?
You are the third of your sector to survive planetfall.
Bo się trochę pogubiłem.
Congratulations.
Muszę sobie podejść tutaj, żeby się odnaleźć.
Note: Objective-based introduction initialized. Welcome to onboarding.
Ej, wiecie, że w tym miejscu chyba nigdy nie zaczynałem? Tam mamy na pewno ślimaka i po niego pójdziemy od razu.
First objective. Please dismantle the drop pod. The resulting materials will be repurposed to construct.
Bo ślimaki... Dobra, utkaj się, wiem, o co tu chodzi, nie denerwuj mnie. Mogłem pominąć ten tutorial. To musimy sobie zebrać, klikając F. Tutaj macie po pra- w prawym dolnym rogu wszystko macie wyjaśnione. E, dobra, i teraz tak o. E,
All important FICSIT data and communication is recorded and stored in the codex.
no tak, no ogólnie tutaj ja będę to sobie skipował, ale ogólnie tutaj, jeżeli ktoś będzie zaczynał i będzie chciał, to tu macie wszystko wyjaśnione. Nie wchodźcie w ten zielony gaz, bo was zabije. E, czy ja mam... Nie mam pręta do tego dobicia jeszcze. No właśnie, o, tego się obawiałem, bo ja teraz nie mam czym go tłuc. Te świniaki będą w was tak szarżowały i krótko mówiąc chcą was zabić. Hopa! Ale ogólnie są giga useless. E, tutaj macie orzechy, które dadzą wam H P, jeżeli stracicie, to będziecie mogli sobie je zjeść. Boże kochany. Pójdziesz won. No i wlazł tu za mną. Co za bydle. Muszę otworzyć tego maila, ale nie mam jak, przez to, że ten świniak tu jest. A dobra, to już chyba wiem, gdzie ja jestem. Dobra, otwieramy maila. Tu mamy wszystkie informacje, skrzynka odbiorcza, samouczki, srety, tety, tety. Wszystko tak naprawdę wiemy. O, i to jest to.
Second objective. Please ensure you have your FICSIT Incorporated Zero Zapper equipped before leaving the drop zone.
To jest nasz taki pierwszy obronny pręt. Chodź tu. No, i gitara.
Note: according to FICSIT regulations, every pioneer should have access to a means of defense.
Mamy problem z głowy. Maliny tak samo dają nam H P, także luzik. O Jezu, no skończ gadać, nie denerwuj mnie.
Third objective.
Czy, czy ja mogę wyłączyć ten samouczek?
Please familiarize.
Dobra, utkaj dziurę. I teraz tak o. Najważniejsza rzecz. Skoro ona skończyła gadać, to najważniejsza rzecz, jaką musicie zapamiętać, to to, jak już zebraliśmy tamto, klikając F, no to teraz najważniejsza rzecz, musimy sobie znaleźć miejsce, gdzie będzie dość duża przestrzeń. Dlaczego? No bo tu są dwie szkoły. Jedna szkoła jest taka, że niektórzy budują sobie wszystko na fundamentach, które wam później pokażę. I na tych fundamentach osadzają całą fabrykę. Ja jestem ze szkoły tej, która woli budować, żeby wszystko było mniej więcej zgodne z naturą i znajdowało się w większości na podłożu naturalnym. Nie robić takiej zamkniętej fabryki, choć zamknięte fabryki też są fajnie robione i tak dalej, ale ja wolę tak, a nie inaczej. I teraz tak o, tutaj mamy, o, widzicie, wapień.
Możemy sobie zebrać próbkę wapieniu, dzięki czemu później będziemy mogli ją wrzucić do takiej maszynki, która wszystko bada i e, po prostu zbadać i mieć dostęp do złóż wapieniu, w sensie do skanera, bo skaner mamy pod V-ką. Patrzcie, jak ja sobie kliknę V, to mogę sobie znaleźć rudę żelaza, nie? Gdzie się znajduje w pobliżu, bo mam ten swój detektor. Ale ja idę akurat w miejsce, w którym się przeważnie osiedlałem i to jest chyba tutaj, tak? Czy ja już trafiłem w to miejsce? Ja nie mogę się odnaleźć tutaj. A to tu jest chyba. Dobra, to ja nie w tę stronę w ogóle lazłem. Bo tu jest to koryto rzeki. Tu mamy świniaka, tu mamy miedź. Tak, i tu mamy wszystko tak naprawdę pod ryjem, popatrzcie. Siema świniak. Tu mamy wszystko pod ryjem. Tu jest ruda miedzi. Tu zaraz też jest gdzieś druga ruda miedzi. E, tutaj mamy wapień. Tam mamy żelazo i to tutaj mamy taki dość duży plac, na którym możemy się osiedlić i na którym ja to z pewnością zrobię. Tam mamy też ślimaka od razu za darmo. Także to jest w sumie spoko. I tu mamy o właśnie dwie rudy miedzi. Pójdziesz won. Powiem wam tak o, te potworki, Teo, to jest naj, najprzyjemniejszy potwór, jaki możecie spotkać w tej grze, jeżeli chodzi o moby agresywne, które są agresywne. O, tam też mamy wapień. Tu mamy o, raz, dwa, trzy rudy żelaza. Ta jest chyba zanieczyszczona, tak? Nie wiem, wiem, że któraś jest chyba zanieczyszczona. Normalna. Normalna. Tam w nawiasie na pomarańczowo macie to napisane. I no normalna, o kurde. No to jednak mamy trzy, trzy. Gdzie ten świniak? Jezu, kiedyś te potwory to się lało i lało i one zdechnąć nie chciały. Dobra, i tutaj możemy się osiedlić. Oczywiście tu samouczek od nas chce, żebyśmy to zeskanowali, strety, tety. Ja tu mniej więcej pamiętam. Ale dobra, niech będzie, że to zeskanuję dla świętego spokoju. No mam tu. I teraz tak o, żeby postawić tutaj górnika, musimy rozwalić właśnie tutaj.
Fourth objective.
Dobra, mam cię w nosie, rozumiesz? Musimy porozwalać te te. O, manta. E, musimy porozwalać właśnie te kamienie, które na tym stoją, żeby móc postawić tutaj górnika, który będzie nam wydobywał wszystko. Jak widzicie, samouczek od nas chce, tak naprawdę no serio, jeżeli chcecie się sami nauczyć w to grać, luźno ta gra was poprowadzi za rękę, to jest dosłownie, jest w języku polskim, e, napisy są tak, że naprawdę każdy to zrozumie, choćby nie wiem jak wielkim tłukiem był. E, teraz musimy sobie zbudować dom. Dom budujemy w ten sposób, że bierzemy sobie Q, klikamy, no i tu mamy nasz domek. Trzeba sobie go ustawić, najlepiej sobie ustawcie w ten sposób, żeby o, to było tutaj z tyłu, bo tutaj będą e, agregaty prądotwórcze i one będą nam potrzebne do tego, żeby to wszystko fajnie funkcjonowało. Ja sobie to ustawię tak jakoś, żeby mi to nie kolidowało. Możliwie jak najbardziej. No, cyk. Oczywiście później możecie to sobie przestawiać i tak dalej. O, teraz to tu jakoś w ogóle, bo kiedyś to się stawiało od razu całe, a tu widzę, że teraz, dobra, utkaj dziurę. E, tutaj widzę, że teraz wszystko po kolei trzeba robić. No dobra.
To tutaj mamy warsztat, tu robimy sobie sztabki z tego. Na początku trzeba to niestety wszystko ręcznie robić, ale później już jest gitara. E, także tutaj mamy pierwszy tier, jak widzicie dom, potrzebujemy dziesięciu prętów. No to oczywiście musimy pierw zrobić sobie sztabki. E, ze sztabek tutaj widzicie będziemy mogli robić pręty i tak dalej, nie? To jest giga na początku, giga, giga turbo mozolne, ale to wszystko wam, no, prowadzi was gra dosłownie za rękę. Jak widzicie, o, odblokowuję sobie pierwszy etap, muszę sobie tu przecisnąć, przeciągnąć, cyk, dziesięć, dostajemy jakąś ramkę. Super. I tu mamy pierwszą naszą skrzynkę taką, gituwa. E, co kolejne?
Congratulations, you have.
Dobra, utkaj dziurę. dwadzieścia tego i dziesięć tego. Dobra, no to znowu ręcznie trzeba to niestety wszystko trzaskać. Plus jest taki, że jak przytrzymacie spację albo położycie coś na spację, to możecie również też tak to robić. Ile spożywałem tam? Chyba dwadzieścia prętów i tego. Dobra, wrócę jak to zrobię. Ok, jak widzicie mam już tutaj to zrobione, czyli wybieram cel, kładę dwadzieścia, kładę dziesięć, wystrzelę i wuję to w górę. I kolejny awansik. Dobra, tutaj mamy już tak, mamy. To jest nasz agregat prądotwórczy, będzie zasilany na początku tylko na biomasę, go można zasilać tylko biomasą lub liśćmi. Także nawet jeżeli będziecie mieli paliwo, to tutaj tego nie, nie wrzucicie.
Congratulations.
Eee, ok. Idąc dalej, tu będzie lądował Edek, do którego... Aha, Edka jeszcze nie odblokowaliśmy. Dobra, to zaraz to zobaczycie. Co ja potrzebuję kolejne? dwadzieścia prętów, dwadzieścia miedzi. Eee, I to nam odblokuje konstruktora. A czy mamy już produkcję jako taką? Mamy już huty, dobrze. Eee, ale nie mamy górników. To co mi z samej huty, jak ja górników nie mam? Mamy też warsztat, pracownia. O, pracownia nam się przyda. Także zróbmy teraz sobie pierw pracownię. Pocieszę Was, jak tutaj sobie klikniecie ten plus, to tutaj widzicie po prawej stronie pokazało mi się, ile czego potrzebuję. Jest to bardzo pomocne, naprawdę e, róbcie to, bo to serio może Wam mocno uprościć grę. Szczególnie w późniejszych etapach, gdy macie po kilka, kilkadziesiąt rzeczy na, na jeden budynek do znalezienia, do zrobienia i to giga, giga mozolnie trwa. Bo musicie, musicie przede wszystkim pamiętać na, na przykład, że nie wiem, musicie mieć dwadzieścia silników, dziesięć plastiku, trzydzieści e, wzmocnionych żelaznych płyt, a żelazne wzmocnione płyty robi się z żelaza i, a, robi się z płytek i śrubek albo z czegoś tam i to jest, wiecie, cała taka litania, czego, czego potrzebujecie. Dlatego warto e, używać tego, bo to jest pomocne, a po zrobieniu, jak widzicie, ja sobie to postawię tutaj o z tej strony. Nie będzie mi to wadziło. Cyk. I tutaj mamy wszystkie takie różne rzeczy, właśnie jak górnik tego rodzaju, taki przenośny. Pójdziesz won.
Jak górnik tego rodzaju i tak dalej. Także to yy, te górniki też się... Co jest? Maciuś! Idź Maciuś, idź. Maciusia nie zabijajcie, Maciuś jest fajny, to jest niegroźny mob, a jak wskoczycie mu na plecy, to można się od nich odbić, jak na trampolinie. Dobra. E, trzeci poziom domu, wybierz. Potrzebujemy miedzi, prętów i blachy, także widzimy się za sekundę, jak ja to wszystko przytyram. Pamiętajcie, miedź jest tam na tym wzgórzu, jak już tutaj się osiedlicie, nie wiem, ja już mam mapę, nie mam jeszcze mapy. No, ale ogólnie jak tam, jak wylądujecie, to wylądujecie w ten sposób, wyjdziecie, idziecie w prawo i traficie tutaj na tą polanę. Także luzik. Zresztą jak zaczniecie skanować, to wam pokażę tutaj gdzieś niedaleko, także luzik. O, Maciek jest obok, to przy okazji wam pokażę, że moje słowa nie są rzucone na wiatr. Chodź tu, Maciek, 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 nie uciekaj, nie, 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 nie. Hopa! Tak jak mówiłem, od Maćka można się odbić. Nie, nie wiem tylko, czy teraz jak spadnę, to się nie zabiję przypadkiem. Proszę, nie? Nie, dobra. Trochę życia straciłem, ale całe szczęście słaba grawitacja pozwala mi przeżyć upadki z nawet większych wysokości. Myślę, że nawet jakbym stąd spadł. O, tu mamy ślimaka też drugiego. No dlatego mówię, ta miejscówka jest o tyle łatwa, że tu mamy dużo ślimaków, takich elektrok, z których robimy ogniwa, które przyspieszają nam produkcję. Mamy dużo złóż obok siebie, szczególnie, że na przykład o tamta miedziucha to było czyste złożenie. A, jeszcze was pocieszę, że nie musicie tego wszystkiego robić sami, bo gra jest multiplayer, więc możecie grać w nią z ziomkami. A, ogólnie, jeśli chodzi jeszcze ważna informacja dla was, bo niektórzy z was, żeby się nie zapędzili tutaj w eksploracji. E, tako, tamten gaz was będzie zabijał, to jest na pewno. Są też takie kwiaty, które się podnoszą, one też będą was zabijały właśnie tym, że rozpylają taki sam gaz. E, jeżeli chodzi o noc i dzień, no to oczywiście za dnia jest mniej potworów i raczej jest to oczywiste. W nocy natomiast, aha, tu nie wejdę na górę na razie, ale mogę wejść tutaj na to na górę, bodajże, tak mogę, dobra, super. Sobie wejdę tutaj. Jak będziecie eksplorowali, to uważajcie na takie laski jak tutaj, bo tutaj ten lasek stąd wygląda super fajnie, niegroźnie i tak dalej, nie? Ale w tej grze są pająki i te pająki są dwóch rozmiarów. Są takie wielkości psa i są takie wielkości samochodu. Więc zależnie na którego traficie, jeżeli boicie się pająków, czyli cierpicie na arachnofobię, w ustawieniach, w opcjach jest gdzieś tutaj w rozgrywce tryb dla... A, o, tu jest tryb dla aranachno... dla aranachno... No wiecie, tryb arachnofobia. I jak to włączycie, to zamiast tego, zamiast pająków będą was ganiały koty. Serio. W sensie takie zdjęcie kota będzie <laughs> was goniło. Naprawdę. Yy, także no, to jeszcze tak gwoli informacji, bo wiem, że niektórzy mogą się przestraszyć, niektórzy z was mogą się panicznie bać pająków. To jeżeli boicie się pająków, a chcecie pograć w tą grę yy, bez strachu przed pająkami, a wierzcie mi, wyglądają one strasznie, Szczególnie ja, ja kiedyś na jednym live, jak, jak nie wiedziałem w ogóle, że dodali pająki, to pamiętam, że latałem gdzieś po takich terenach, bo jest taki jeden teren, na którym dosłownie się roi od tych pająków. Tam w ogóle bez miecza takiego do bicia nie opłaca się iść albo bez karabinu. Dlatego jak pierwszy raz to zobaczyłem, to dosłownie aż się popłakałem ze strachu, tak się wystraszyłem, także no dobra, wróćmy do gry. No i mam wszystko przygotowane. A, jeszcze jedna ważna rzecz, bo pewnie nie będziecie wiedzieli, jak to zrobić. E, jeżeli chcecie sobie zjeść te orzechy, to musicie przyciągnąć tutaj do ręki, czyli klikacie sobie tab i przeciągacie, nie? I wtedy sobie je jecie. Tylko one strasznie mało odnawiają. Niestety. Dobra. No i później z powrotem przekładacie sobie ten nasz prądzik. Okej, dobra. To teraz robimy cyk, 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 grow up. Okej. Edek już leci, czy nie leci? Nie, jeszcze nie leci. To ile jest tych tierów początkowych?
Congratulations, you have unlocked expanded feature of Limestone.
Halo, ile oni tego dodali?
New work.
Jezu, trzeba taśmociągi też osobno. O matko bosko. Dobra. To jeszcze odblokowujemy dalej, ale ogólnie teraz możecie zobaczyć, że mamy już odblokowane konstruktory i piece hutnicze, co jest bardzo pomocne, bo na przykład o, ja sobie, a nie postawię, dobra, to ja sobie przygotuję to i to, przygotuję sobie rzeczy na to i pokażę wam, jak bardzo usprawni nam to pracę. Ja jeszcze sobie rozstawię tylko górników. Jak się rozstawia tak samo jak te wszystkie inne rzeczy, a te górniki tworzy się tutaj, o, bo zobaczyłem, ile rzeczy potrzebuję i tutaj się tworzy tego górnika, tą przenośną wiertnicę i one sobie się rozkręcają i se wydobywają i tutaj możemy sobie stąd odebrać surowiec. No, bo zobaczyłem, że potrzebuję tutaj na to siedemdziesiąt pięć płyt i stwierdziłem, że nie będę tego kopał ręcznie. Tylko po prostu zrobię sobie hutę i hutą to poleci. Yy, a co jeszcze chciałem wam powiedzieć? Chyba na razie to wszystko. Dobra, także wracam do was, jak przygotuję sobie te materiały na te dwie rzeczy. No piec hutniczy już mam, więc sobie już go postawię. Na razie postawię go sobie tutaj po prostu tak o, żeby mi to jakkolwiek działało. Klikam sobie dwójeczkę, bo jak widzicie mamy tu pasek zadań na dole i możemy sobie, o tutaj, tutaj macie słup energetyczny, jeżeli chcecie wydłużyć linię energetyczną, natomiast ja tutaj na sztywno akurat to połączę, wrzucę sobie tutaj, o, to elegancko, tu sobie wybiorę żelazo i niech huta działa, bo ona szybciej to przepali niż ja jakbym to robił ręcznie, bo ogniw energetycznych niestety chyba jeszcze, o, widzicie? I ona tutaj chwila, moment i mamy wszystko gotowe pod ryjem, nie trzeba tego robić, dlatego możliwie jak najszybciej starajcie się usprawnić tą produkcję, bo wierzcie mi, jest to zbawienne. No ja sobie jeszcze przygotuję, o, na tą jedną płytę wzmocnioną, bo to mi będzie potrzebne do, do robienia konstruktorów, tak? Zaraz wam pokażę, o, akurat to dość szybko pójdzie.
O, mamy już dwie, także to niestety trzeba jeszcze sobie ręcznie, bo na to się składa, dwie rzeczy się na to składają, ale ja sobie już... Czy to był pająk? Nie, Boże święty, już zawał miałem. E, I teraz tak o, jak przytrzymacie sobie kontrol, to możecie sobie wszystko do linii ustawiać i to jest bardzo pomocne w momencie, gdy zaczynacie projektować całą fabrykę. Daj, pozbieram to od razu. Gdy zaczynacie projektować całą fabrykę, bo giga to usprawnia wszystko. Czy ja? Aha, jeszcze nie mam, dobrze. E, no to okej, będę musiał sobie to ręcznie na razie robić. I teraz widzicie, teraz mi się przyda ten słup energetyczny. Jak widzicie, brakuje mi jednego prętu, także zrobię sobie ten jeden pręt na szybkości. Cyk, cyk, cyk. Dobra, ja sobie teraz tak o, tu postawię pręt, bo widzicie, tylko jedną rzecz można podpiąć do tej maszyny, a do tej już, ma, do tej już możecie więcej. I teraz tak o, ja sobie usunę ten kabel. I teraz tak o, to sobie podepnę tutaj, to sobie podepnę tutaj, to sobie podepnę tutaj i mi zabrakło przewodu. No to muszę sobie zrobić przewód jeszcze. Na szczęście kabel robi się giga szybko. Ogólnie te rzeczy wszystkie z miedzi, znaczy większość rzeczy z miedzi robi się turbo szybko. Teraz ja sobie tutaj wybieram blachę, no bo tego będzie mi szło najwięcej i niech to już się tutaj produkuje, bo resztę sobie mogę zrobić. Ok, to już nam się wszystko fajnie produkuje. To jak widzicie, wiertnica jak uzbiera sto, to ona się zatrzymuje, trzeba odebrać od niej surowiec, podrzucić tutaj, maksymalnie też sto wchodzi do pieca. E, tutaj mamy dalej produkcję tych płyt. Ok, i teraz tak o, co już mam? Przerobiłem sobie ten wapień, który po drodze znaleźliśmy i teraz widzę, że muszę sobie jeszcze dorobić. dziesięć, to sobie od razu tu wrzucę. Potrzebujemy kabla dwadzieścia, więc to od razu akurat widzicie, to się giga turbo szybko robi ten kabel, no bo to jest, patrzcie, no to jest chwila, moment i tak naprawdę mamy kabel zrobiony, nie? O, i cyk, dwadzieścia kabla. Najwięcej to się dłużej, najdłużej to się robią te płyty, no bo to jest, wiecie, przepalić, zrobić, srety, tety. Giga długo to zajmuje. A tak, cyk, myk, fuch i zostało nam w prawym górnym rogu jeszcze macie ulepszenie domu i zostało nam tylko... Aha, bo zabrakło paliwa, no tak. W momencie, gdy zabraknie paliwa, to się samo wyłącza i musicie wtedy se radzić. Oczywiście póki co, dopóki nie znajdziemy piły, nie, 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 nie znajdziemy. Dopóki nie wynaleź, wynaleźć, wynaleźć, wynaleźniemy, wynaleźniemy, nie odnajdziemy, nie zbadamy. Nie zbadamy piły, to nie odkryjemy piły. To musimy sobie radzić ręcznie ze wszystkim, musimy zbierać to zielicho, te liście, całe szczęście co jakiś czas nam wpada drewno, więc to też jest takie dość użyteczne, bo to drewno jednak troszkę bardziej, e, troszkę bardziej i troszkę wydajniej nam produkuje niż cała reszta. Aha, bo my stąd nie odebraliśmy tego, no tak. Jeszcze nie mamy niestety taśmociągów, które by nam to wszystko ładnie, fajnie przesuwały, bo przecież po co? Dobra, mamy dwadzieścia, to ja poczekam, aż to się zrobi. Okej, dobra, mam już wszystko, także kolejny etap chaty, w górę.
Jeszcze lądowiska nie mamy. Kurde. To ile jest tych etapów? Etap piąty.
Congratulations, you have unlocked.
Dobra, utkaj. Aha, czyli jeszcze to trzeba zrobić, bo tu dopiero będziemy mieli górnika, magazyn i okna ekwipunku dodatkowe. No dobrze, wybierz cel. To jeszcze ten cel odblokujemy i później wrócimy już do reszty w następnym odcinku, ale chcę już wam zrobić chociaż ten etap domu do końca, żebyście wiedzieli, z czym co się je. Dobra, to oddawaj. To oddawaj. Tu by się przydało, żebyśmy teraz zaczęli produkcję tego. Prętów. Rób. Rób pręty. Dobra. Nam będzie potrzeba sporo kabla, także ja się biorę za jego produkcję, bo tego produkcji jeszcze nie mam. O właśnie, teraz taśmociągi możemy sobie zrobić. Taśmociągi po, macie po kliknięciu Q, taśmociąg klasy pierwszej. I teraz już się samo będzie przesyłało, no. Elegancko. Dobra. Bueno, niech to się robi. Dobra, mam już wszystkie materiały potrzebne do kolejnego etapu domu. Mam nadzieję, że to już ostatni, tak mi się wydaje przynajmniej. Cyk, cyk, cyk. Jeszcze nie ostatni. O la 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 la. Sześć etapów.
Congratulations, you have unlocked.
Co tu mamy? O kurczaki. Dobra. To jeszcze ten etap. I widzicie, to jest tak, jak się zaczyna grać. To jeszcze ten etap, to jeszcze ten etap. Ale chcę wam pokazać właśnie ten zerowy etap od początku do końca, z tego względu, żebyście mieli już wszystko jasne, bo teraz patrzcie, odblokowaliśmy sobie górnika. No i tego górnika stawiamy sobie tutaj. On se wierci, podaje do tego. I w sumie to zaraz go zrobię, żeby mieć to z głowy. Oddaj. O. Yy, podnieś wiertnicę. Dobra. Elegancko. I do tego dziesięć betonu. Da się zrobić. Dobra. Mamy dziesięć betonu. Mamy to, także możemy sobie ustawić wiertnicę. Znaczy tą taką potężną wiertnicę, która nam się przyda. Teraz chyba trochę za blisko to ustawiłem, ale to nic. A, jednak nie za blisko, dobra. Podpinamy wszystko. Tu od razu sobie wrzucę to. Niech to, se, niech to się transportuje. Elegancko, widzicie, macie tutaj podgląd. Właśnie wszystko na taśmach widać, jak se leci, to już nie muszę wam tego tłumaczyć. Dobra, co ty produkujesz tutaj? To, dobra, elegancko. Mm, a co mi będzie potrzebne? Nie to chyba. A nie, pręty też. Dobra. Już niech tak będzie. Wszystko znowu stoi, bo zabrakło mi prądu. Ten prąd to będzie wasza zmora na początku, wierzcie mi, ale wszystko da się ogarnąć.
Mnie to giga wkurza, bo ja wam chcę wszystko giga szybko pokazać właśnie na tym starcie. Że tak wiecie, tu mamy to, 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 tamto i kiedyś było tak, że stawialiście ten budynek i on już był w całości gotowy. Jakby nie było tych etapów, był od razu ten etap. Od razu był ten etap tej windy, nie? Bo wszystko, całą resztę mieliście zrobioną. Co to jest? Co, czemu tu? Aha, bo to jest drugi ten. Drugi... Aha, jak to, to też możecie sobie podpiąć do tego, nie? Jakby wszystko najlepiej podpiąć do jednej sieci energetycznej. Ja później, już na późniejszych etapach gry, jak jeszcze nie mam takich, wiecie, dużych transformatorów na węgiel, znaczy dużych takich elektrowni węglowych, to robię zawsze tak, se ustanę o tutaj, że y, tu sobie stawiam jakieś dwa dodatkowe na liście, na biomasę, bo biomasa jest dużo wydajniejsza, także później jak będziecie mieć liście, to od razu róbcie z tego biomasę. E, stawiam sobie załóżmy trzy transformatory, no mam te dwa plus trzeci dostawiony, wszystkie trzy podpinam do jednego, później ten jeden podpinam do kolejnego słupa i dopiero od tamtego słupa robię rozdzielniki, nie? Żeby mieć tak wiecie, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Im bardziej zadbacie o porządek na początku, yy, czy ja mogę to palić? Mogę. Yy, yy, Im bardziej zadbacie o porządek na początku, tym łatwiej będzie wam w przyszłości całą resztę ogarnąć, nie? Że wiecie, że szybciej to będzie łatwiej chodziło i ogólnie będzie bardziej przejrzyste, a nie? Że później będziecie musieli rozbierać całą fabrykę, żeby dokopać się do jednej, jednej rzeczy. Kurde, nie wiem, czy ja się z tym wyrobię. Może to zostawię już na kolejny odcinek i sobie przygotuję wszystko, no bo to jednak już mam czterdzieści siedem minut nagrywania i chcę też, żeby ten odcinek nie trwał dwudziestu minut, tylko nie wiem, z piętnaście, żebyście mieli tak w gigapigułce. Dobra. A to wszystko skumacie w trakcie gry. Tu wiadomo mamy miedź, a miedź aż stamtąd będziemy transportować, do tego trzeba troszkę więcej materiałów, no bo trzeba aż stamtąd zbudować taśmociąg dotąd. No bo tu będzie cała fabryka skierowana w tamtą stronę i się zastanawiam, jak to zrobić, bo wiem, że tutaj jak budowałem fabrykę, to ona mi się tak troszkę nie zmieściła. Zresztą mogę wam pokazać, albo dobra, to <clears throat> jeżeli będziecie chcieli, żebym wam pokazał, to napiszcie w komentarzu proszę, żebym wam pokazał mój save, gdzie mam dość dużo fabryk rozwiniętych, bo tam mam chyba trzy albo cztery fabryki już zbudowane, także mogę wam pokazać, jak u mnie wyglądają takie już dość zaawansowane fabryki, tylko po to, żebyście tak mieli, wiecie, czysto tak rzucić okiem, jak to wygląda, nie? Także jeżeli będziecie chcieli, to po prostu napiszcie w komentarzu, ja z chęcią wam pokażę, jak mam to zrobione. No i ale oczywiście będziemy grać tutaj wszystko po kolei, ale jak chcecie rzucić okiem po prostu tak z ciekawości, jak, jakie to duże może być, żebyście mieli taką orientację, jak dużo miejsca sobie zagospodarować i jak jakby zarządzać całym tym budownictwem tutaj, to z miłą chęcią wam pokażę. Z mojej strony to wszystko. Nie zrobimy dzisiaj tego ostatniego etapu. Ja się do tego etapu ostatniego przygotuję, bo tam troszkę rzeczy jest. Mimo wszystko prawdopodobnie dostawię sobie jeszcze piece i dostawię też górniku dwa i będziemy lecieć na pełnej pompie. Także co, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że ta seria się przyjmie, bo ta gra jest serio, serio giga super ciekawa.
I to jest gra, która naprawdę rozwinie wam e, tą część mózgu odpowiedzialną za planowanie e, i tak dalej, bo wierzcie mi, w momencie, gdy projektujecie trzy, cztery fabryki w dwóch, w trzech, czterech różnych miejscach, bo na przykład umówiliście się z kumplami tak, że oni budują, a wy projektujecie, żeby jedna osoba projektowała wszystko od początku do końca, albo wy projektujecie jedną fabrykę, wasz ziomek drugą fabrykę, kolejny ziomek trzecią fabrykę, żeby to wszystko sprawnie szło w czterech różnych miejscach, albo w trzech różnych miejscach, to wierzcie mi, żeby później to scalić w jedno miejsce, to jest trochę kombinowania. Także co, dziękuję wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że wam się spodoba i będziemy grać dalej. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, miłego, bym powiedział wieczoru w sumie, bo jest wieczór, ale wy to pewnie oglądacie jakoś koło południa, znaczy po południu, <laughs> także miłego dnia i miłego tygodnia, bo jest to we wtorek. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie, subskrybujcie ten kanał i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siemanko, ja, cześć!